Dzisiaj móc oficjalnie otworzyć ten wspaniały obiekt, który służy naszym seniorom. Nie byłoby tego klubu, gdyby nie dofinansowanie zewnętrzne z ministerstwa i tutaj też ukłony dla wojewody naszego Bogdana Paszkowskiego, który przychylił się do naszego wniosku, by móc stworzyć miejsce dla naszych seniorów w Dąbrowie Białostockiej. Już dziś widzimy, że jest zapotrzebowanie, by to jeszcze bardziej rozwijać, by te miejsce się rozbudowywało, by tych miejsc dla naszych seniorów było więcej, więc na pewno będziemy w przyszłości o tym myśleli. Aczkolwiek dzisiaj dziękuję zaangażowanym osobom, zaangażowanym w to, aby ten klub powstał.
Że jest to tylko początek do rozwoju. Mam nadzieję, że codzienne nasze tutaj spotkania będą dla Państwa czasem owocnym, czasem rozwijania własnych zainteresowań, pasji, nawiązywania nowych kontaktów, w tym kontaktów międzypokoleniowych. Wierzę, że ofertę, którą dla Państwa przygotowaliśmy, ofertę edukacyjną, kulturalną, sportową, rekreacyjną, a także edukacyjną, zachęcimy Państwa do tego, żebyście byli współtwórcami tego miejsca. Wyrażam głębokie przekonanie i nadzieję, że będzie to miejsce współtworzone przez Państwa, swojego rodzaju platforma do podejmowania dyskusji, dyskusji społecznej, do tego, żebyśmy mogli kształtować życzliwość, tą życzliwość wobec drugiego człowieka, tą życzliwość wobec społeczności lokalnej, ale także życzliwość wobec własnej osoby.
Swój klub mamy i możemy się w nim spotykać. Dziękujemy wszystkim osobom od pomysłu aż do pełnej realizacji, by taki klub powstał. Dzięki tym działaniom mamy dobrze wyposażony klub, miejsce na wspólne przebywanie. Tu swoją przestrzeń i oazę mamy. Chociaż wszyscy się znamy, to tu bardziej ze sobą zgrywamy. Stanowimy jedną grupę zgraną. Tu swobodnie się czujemy, wymieniamy swoje zdania i o swoich przeżyciach opowiadamy. Milo i wesoło czas spędzamy i z chęcią na, na dzień następny już czekamy. Co najgorsze już jest za nami. Przez pandemię nawet kontakty z rodziną były ograniczone. Nawet w miejscu zamieszkania sąs- sąsiad unikał sąsiada. Dziś to mamy, do normy już wszystko wraca. Dobrze, że grupa osób aktywnych się znalazła i, i jest tym zainteresowana. To klub umożliwia nam spotkania. Pani Elżbieta, nasza opiekunka, coraz to nowe, ciekawe zajęcia przygotowuje. Wspólnie ustalamy zajęcia, aby nam tu wesoło było i wzajemnie się wspieramy.
Dobrą wiado- wiadomość myśmy otrzymali. Klub seniora wreszcie mamy i od rana swe zajęcia zaczynamy.
Pani Elżbieta naszą opiekunką została. Młoda, piękna, energiczna, z pomysłami. W dobrze wyposażonym lokalu z regulaminem nas zapoznała. Po sześćdziesiąt i więcej lat już mamy. Nasze doświadczenia życia jest z nami. Przez pięć dni w tygodniu swe zajęcia i wykłady w klubie mamy. Każdy z osobna się przedstawił i o swojej pracy, życiu opowiadał, jak to pieniądze odkładał i swe gniazdka rodzinne zakładał. Cała grupa jest zdyscyplinowana, w strój sportowy przygotowana, bo zajęcia gimnastyczno-rehabilitacyjne jak najbardziej są nam zalecane. Szczerą chęcią ćwiczymy, zbiedne, zbędne kilogramy rzucimy. Pani Ela różne zajęcia nam wymyśla i pobyt w klubie nam umila.
Natomiast cieszycie się wy, a my się cieszymy dlatego, że to nasza wspólna radość z tego względu, że jesteście dla nas oczywiście nieocenioną skarbnicą, z której na co dzień czerpiemy, z waszego doświadczenia, z waszej mądrości życiowej. I te wszystkie rzeczy składają się na jedną wspólną całość naszego takiego wspólnego szczęścia i dobrej współpracy międzypokoleniowej i całego społeczeństwa. Jeszcze raz.